Pamiętacie rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty ósmy? W radiu leciało Nie pytaj o Polskę obywatela G C. W sklepach ocet i musztarda. Inflacja zjadała wypłaty, zanim człowiek zdążył dojść do kasy. Środa Śląska była wtedy sennym, szarym miasteczkiem. Odrapane tynki, dziurawe drogi, zapach palonego węgla niskiej jakości. Byliśmy zmęczeni. Zmęczeni kolejkami, beznadzieją, czekaniem na lepsze jutro. Nikt z nas nie przypuszczał, że to lepsze jutro leży dosłownie półtora metra pod naszymi butami. Nazywam się Marian. Byłem wtedy nauczycielem historii w lokalnej podstawówce. Uczyłem dzieci o Piastach i Jagiellonach, patrząc na ich znudzone twarze. Gdybym wtedy wiedział, że pod piwnicą przy ulicy Daszyńskiego leży skarb, który mógłby kupić całe to miasto razem z mieszkańcami i milicją, pewnie sam bym chwycił za łopatę. To historia o tym, jak biedni ludzie dotknęli niewyobrażalnego bogactwa i o tym, jak historia sprzed sześciuset lat, historia dżumy i pogromów, splotła się z historią upadającego P R L u. Wszyscy mówią o wielkim odkryciu z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku, ale ziemia dała nam ostrzeżenie trzy lata wcześniej. To było ósmego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku. Robotnicy telekomunikacji kładli kable przy ulicy Daszyńskiego. Kopali ręcznie, bo tam było ciasno. Jeden z nich uderzył kilofem w czarny, gliniany dzban. Dźwięk był głuchy, a potem... Potem na dno wykopu wysypało się srebro. To były grosze praskie. Dla laika brudne blaszki. Dla historyka waluta, która w średniowieczu była jak dzisiejsze euro. Znaleziono wtedy prawie cztery tysiące monet. Ważyły ponad dziesięć kilogramów. Już wtedy w mieście zawrzało, ale władza popełniła błąd, kardynalny błąd. Przyjechali archeolodzy z Wrocławia, przesiali ziemię, zabrali monety, poklepali robotników po plecach i pojechali. Uznano, że to wszystko, że depozyt został wybrany. Nikt nie pomyślał, żeby przekopać piwnicę sąsiedniej kamienicy. Dlaczego? Bo brakowało pieniędzy, bo plan pięcioletni nie przewidywał wykopalisk. Ziemia zaśmiała się im w twarz, bo srebro było tylko drobniakami, które właściciel skarbu trzymał na wierzchu. Prawdziwy majątek, złoto królów, leżał dwa metry dalej. Cierpliwie czekając na cięższy sprzęt, przeskakujemy do dwudziestego czwartego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku. Wtorek. Ciepło. Przy ulicy Daszyńskiego czternaście trwała rozbiórka starej kamienicy. Władza chciała tam postawić centralę telefoniczną. <laughs> Ironia losu. Znowu telefony. Operatorem koparki gąsienicowej Waryński był pan Ryszard. Nazwisko zachowam dla siebie. Dość już wycierpiał. Ryszard był dobrym operatorem, ale spieszył się. Kierownik budowy poganiał.
Łycha koparki wgryzała się w fundamenty. Trzask. Ryszard pomyślał, że trafił na rurę albo kamień. Pociągnął dźwignię. Łycha poszła w górę, pełna gruzu, błota i czegoś jeszcze. Kiedy wysypał urobek na pakę ciężarówki Star, zobaczył błysk. Wysiadł z kabiny. W błocie leżały blaszki, ale nie srebrne, żółte. Podniósł jedną. Była ciężka, miękka. Czyste złoto jest miękkie, można je ugryźć i wielu potem to robiło. To był floren. Na monecie widniała lilia, herb Florencji. Ryszard znalazł ich kilka, schował do kieszeni kufajki. Ale nie wiedział jednego. Większość skarbu nie była w łyżce. Większość skarbu została na pace ciężarówki, przysypana toną gruzu. Kierowca Stara dostał sygnał. Odjazd, blokujesz ruch. Ruszył. Wyobraźcie to sobie, stara, zdezelowana ciężarówka jedzie przez Środę Śląską, kopcąc dieslem, a na jej pace w brudnym gruzie jedzie korona królowej, złote zaponki i tysiące monet. Ciężarówka skręca w stronę ośrodka sportu i rekreacji, Mosir. Tam nad stawem było dzikie wysypisko. Kierowca podnosi pakę, gruz zsuwa się do bagna. Skarb tysiąclecia ląduje na śmietniku. Następnego dnia rano miasto już huczało. Dzieciaki, które bawiły się na wysypisku, przyniosły do domu złote kapsle. Ojcowie spojrzeli na te kapsle i zbledli. Ruszyła lawina. Poszedłem tam po południu. Nigdy nie zapomnę tego widoku. Wyglądało to jak scena z piekła Dantego albo z obrazów Bruegla. Setki ludzi. Lekarze, nauczyciele, robotnicy z Polaru, pijaczki spod budki z piwem. Wszyscy razem, ramię w ramię, w błocie po pas. Niektórzy mieli łopaty, inni grabie, inni kopali gołymi rękami, kalecząc palce o szkło i gruz. Co chwilę słychać było krzyk „Jest!”. Wtedy tłum falował w tamtą stronę. Widziałem mojego sąsiada, statecznego urzędnika, jak wyrywa sobie z rąk kawałek złotej taśmy z innym mężczyzną. „To moje! Ja to widziałem!” krzyczał. Taśma pękła. Podzielili się łupem. Ta taśma była fragmentem korony średzkiej, bezcennego zabytku złotnictwa gotyckiego. Na wysypisku działy się dantejskie sceny. Kiedy ktoś znalazł monetę, chował ją do ust. Niektórzy je połykali, żeby milicja nie znalazła przy rewizji. Inni chowali złoto w skarpetach, w majtkach, w butach. Ale najgorsze było to, co działo się wieczorami. Z Wrocławia przyjechali cinkciarze. Faceci w skórach z sałatą, dolarami w kieszeni. Skupowali floreny od miejscowych pijaczków. Kurs? Jeden floren, warta dzisiaj kilkanaście tysięcy euro, szedł za pół litra wódki.
Skarb narodowy był wymieniany na Bałtycką albo żytnią. To był upadek godności. Ale to była też bieda. Dla tych ludzi butelka wódki to było tu i teraz, a złota moneta to był problem. Stojąc tam i patrząc na to szaleństwo jako historyk, zacząłem składać fakty. Co to za złoto? Wiedziałem, że Środa Śląska w czternastym wieku była potęgą. Leżała na szlaku handlowym Via Regia, droga królewska, z zachodu na wschód. Ale kluczem była data. tysiąc trzysta czterdziesty ósmy rok.
Co działo się wtedy w Europie?
To był rok końca świata. Z Azji przyszła czarna śmierć, dżuma. Ludzie umierali w męczarniach. Włochy, Francja, Niemcy były wyludnione. W takich czasach szuka się winnych. Padło na Żydów. Oskarżono ich o zatruwanie studni. W całej Europie płonęły stosy. Pogromy dotarły na Śląsk. Jako historyk spędziłem lata na analizowaniu tego, co znaleźliśmy w błocie. I obraz, który się wyłania, jest fascynujący. Właścicielem kamienicy przy dzisiejszej ulicy Daszyńskiego w czternastym wieku był Żyd o imieniu Mojżesz. To nie był zwykły kupiec. To był bankier Europy. W tamtych czasach Środa Śląska była bogatsza od Wrocławia. Mojżesz obracał kapitałem, który dziś nazwalibyśmy funduszem inwestycyjnym.
A Blanka de Valois?
To była francuska księżniczka. Wychowana na dworze w Paryżu, była piękna, delikatna, kochała modę. Wyszła za mąż za Karola czwartego. Korona, którą znaleźliśmy na śmietniku, była jej koroną ślubną. To absolutny unikat. Korona segmentowa. Co to znaczy? Że można ją było rozkładać. Damy dworu mogły dopiąć lub odpiąć segmenty, zwieńczone orłami, w zależności od fryzury królowej. To była biżuteria modułowa czternastego wieku.
Dlaczego trafiła do Mojżesza?
Karol czwarty był ambitny. Chciał zostać cesarzem rzymskim, ale elektorzy w Rzeszy Niemieckiej żądali łapówek, potężnych łapówek. Karol nie miał gotówki, miał klejnoty. W tysiąc trzysta czterdziestym ósmym roku, tuż przed swoją koronacją i tuż przed śmiercią Blanki, zastawił jej biżuterię u Mojżesza w Środzie. Umowa była prosta. Pożyczasz mi złoto na przekupienie elektorów, a ja daję ci koronę mojej żony jako gwarancję. Ale Mojżesz nie cieszył się tym długo. W tysiąc trzysta czterdziestym ósmym roku przyszła czarna śmierć. Ludzie umierali na ulicach, plując krwią. A potem przyszedł strach. W miastach niemieckich i śląskich rozeszła się plotka. To Żydzi zatruli studnie. Zaczęły się pogromy. Palono dzielnice żydowskie. Wyobraźcie sobie Mojżesza. Słyszy, że tłum idzie z pochodniami. Wie, że nie ucieknie z wielkim kufrem złota, bo go zabiją na trakcie. Musi to ukryć. Bierze gliniane naczynie. Wpycha do niego koronę Blanki. Wpycha cztery tysiące srebrnych groszy.
Ale korona jest za duża. Nie mieści się w dzbanie. Więc Mojżesz w akcie desperacji zgniata ją. Tak, proszę państwa. Te pogięte blaszki, które znaleźliśmy na wysypisku, były zgniecione ręką przerażonego bankiera sześćset czterdzieści lat temu. Zakopał to w piwnicy, licząc, że wróci. Nie wrócił. Dżuma albo tłum zabrały go na zawsze. Wróćmy do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku. Władze zorientowały się po kilku dniach, że lud pracujący miast i wsi rozkrada majątek narodowy. Decyzja była szybka. Desant. Do Środy Śląskiej ściągnięto ZOMO, milicję obywatelską i Służbę Bezpieczeństwa. Zamknięto dojazdy do miasta. Ogłoszono akcję kryptonim Korona. Prokurator ogłosił amnestię. Kto odda dobrowolnie, ten nie pójdzie siedzieć. Część ludzi wystraszona przynosiła monety w chusteczkach, ale wielu liczyło na zysk. Wtedy zaczęły się ścieżki zdrowia. Akcja Korona to nie było zwykłe śledztwo. To była obława. Do Środy ściągnięto specjalną grupę dochodzeniową z Komendy Wojewódzkiej we Wrocławiu. Mieli jeden cel – odzyskać złoto dla Skarbu Państwa. Wszelkimi środkami. Jak to wyglądało w praktyce? S B C wiedzieli, że ludzie nie trzymają złota na wierzchu. Stosowali technikę na zmęczenie i zastraszenie. Wchodzili do mieszkań o szóstej zero zero rano. Rewizje trwały po od ośmiu do dziesięciu godzin. Zrywano podłogi, parkiety, linoleum, rozkuwano kafle w łazienkach, przekopywano piwnice z węglem, popularna skrytka. Jeden z moich sąsiadów opowiadał mi, jak oficer wziął jego żonę na rozmowę do kuchni. Pani Krystyno, powiedział, bawiąc się pałką, mąż pójdzie siedzieć na dziesięć lat za przywłaszczenie mienia o znacznej wartości. Dzieci trafią do bidula. Warto dla jednej blaszki? Żona pękła. Oddała monetę, którą mąż schował w pudełku po proszku do prania cypisek. Milicja inwigilowała szkoły. Dyrektorzy dostali polecenie zgłaszać każde dziecko, które ma nowe zabawki albo chwali się czymś dziwnym. Nauczyciele musieli patrzeć uczniom na ręce. To wtedy namierzono ucznia, który przyniósł do szkoły złotego orła. Przesłuchanie tego dziecka odbyło się bez rodziców, co nawet w P R L było naginaniem prawa. Chłopiec był tak przerażony, że narysował plan mieszkania i wskazał, gdzie ojciec chowa resztę. Ojca zgarnęli z zakładu pracy. Wyprowadzili go w kajdankach przy kolegach. Kreatywność mieszkańców w ukrywaniu złota była niesamowita. Słoiki z wekami. Złote monety wrzucano do słoików z kompotem wiśniowym albo ogórkami. Nie widać ich na dnie. Ule. Jeden pszczelarz ukrył złoto w czynnym ulu. Milicjant, który tam zajrzał, został dotkliwie pożądlony. Złota nie znalazł.
Elektronika. Chowano monety wewnątrz telewizorów Rubin i w obudowach radioodbiorników Śnieżka. Ale najciekawszy był wątek wtyczek. S B wysłała na miasto tajniaków. Chodzili po melinach, po barach piwnych, udawali handlarzy z Wrocławia. Kupię złoto, płacę w dolarach, szeptali przy piwie. Ci, którzy się skusili i wyciągnęli florenę, byli zwijani na zapleczu. To był czas, kiedy w Środzie Śląskiej nikt nikomu nie ufał. Brat bał się brata. Złoto, które przeleżało w ziemi sześćset lat, w ciągu tygodnia zniszczyło więzi społeczne w całym mieście. A co robili sami milicjanci? Chodzą słuchy, nigdy nie udowodnione, ale wszyscy o tym wiedzieli, że część zabezpieczonego złota nigdy nie trafiła do muzeum. Oficerowie S B też lubili błyskotki. Mówi się, że kilka florenów do dziś krąży na czarnym rynku w Niemczech. Gdy kurz opadł, archeolodzy zliczyli straty. Odzyskano, oficjalnie, prawie cztery tysiące srebrnych monet. trzydzieści dziewięć złotych florenów, choć na wysypisku widziano ich setki. Koronę średzką w kawałkach. Złotą zaponę, broszę z kameą, pierścienie, taśmy. Konserwatorzy w Krakowie dokonali cudu. Poskładali koronę z pogiętych blaszek. To arcydzieło. Złote orły połączone są zawiasami. Każdy trzyma w dziobie pierścień. Klejnoty, granaty, spinele, akwamaryny, perły, szmaragdy. To jedyna w Europie zachowana średniowieczna korona kobieca tego typu. Jej wartość jest nieszacowalna. Ubezpieczono ją na pięćdziesiąt milionów dolarów, ale na aukcji w Sotheby's poszłaby za trzy razy tyle. Ale jest też ciemna strona. Brakuje elementów. Korona miała więcej orłów. Gdzie są? Mówi się, że jeden z orłów zaginął podczas transportu milicyjną Nysą. Plotka głosi, że w latach dziewięćdziesiątych widziano podobny element na aukcji w Nowym Jorku. Czy jakiś oficer S B zabezpieczył sobie emeryturę? Tego nie dowiemy się nigdy. Jest jeszcze jedna rzecz, o której się szeptem mówiło w muzeum. Korona średzka składa się z segmentów zwieńczonych orłami, ale w inwentarzach skarbca Karola czwartego była mowa o koronie, która miała też figurki aniołów. Niektórzy historycy uważają, że na wysypisku w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku znaleziono nie tylko orły, że ktoś znalazł złotego anioła. Ten anioł nigdy nie trafił do muzeum, nigdy nie trafił do milicji. Czy ktoś w Środzie Śląskiej do dziś trzyma w domu czternastowiecznego anioła ze szczerego złota? A może ten anioł został przetopiony na sygnet przez jakiegoś cinkciarza?
Tego nie dowiemy się nigdy. Gorączka złota skończyła się tak nagle, jak się zaczęła. Wielu mieszkańców Środy Śląskiej zamiast bogactwa dostało wyroki w zawieszeniu za przywłaszczenie mienia państwowego. Operator koparki, pan Ryszard, nie dostał żadnej nagrody, poza uściskiem dłoni wojewody. Zmarł w biedzie. Kierowcy ciężarówek żyli z piętnem tych, którzy wyrzucili miliony do błota. Dziś skarb średzki jest perłą Muzeum Regionalnego. Przyjeżdżają wycieczki z całego świata, ale ja, kiedy patrzę na tę gablotę pancerną, widzę coś innego. Nie widzę królowej Blanki de Valois. Widzę pana Józefa w gumofilcach, który brodzi w błocie na wysypisku. Widzę strach w oczach żydowskiego bankiera w tysiąc trzysta czterdziestym ósmym roku. I widzę chciwość oficera S B, który chowa złotego florena do kieszeni płaszcza. Złoto jest wieczne, ale ludzie, którzy go dotykają, zawsze kończą tak samo. Ziemia w końcu upomni się o swoje. A w Środzie Śląskiej, cóż, starsi ludzie wciąż mówią, że jak się dobrze poszuka na działkach przy dawnym wysypisku, to po deszczu ziemia wciąż błyszczy na żółto. Jeśli kiedyś będziecie na Dolnym Śląsku, patrzcie pod nogi, bo tutaj historia nie leży w książkach, ona leży w błocie.